Pamiętacie jeszcze ten szok, kiedy ceny w sklepach zdawały się rosnąć z dnia na dzień? Polska gospodarka ma za sobą prawdziwie szaloną podróż. Od rekordowej inflacji, która uderzyła w każdy portfel, do, no właśnie, do czego? Do nowej, trochę niepewnej normalności. Spróbujmy prześledzić, jak tu dotarliśmy i co to wszystko oznacza na przyszłość.
Wróćmy na chwilę do lutego 2023 roku. Właśnie tyle, 18,4% wynosiła wtedy inflacja rok do roku. Ceny rosły w tempie, jakiego nie widzieliśmy od dekad. To był prawdziwy cios dla naszych domowych budżetów i dla firm. No właśnie, to jest kluczowe pytanie. Skąd to się wszystko wzięło? Żeby znaleźć odpowiedź, trzeba się przyjrzeć siłom, które napędzały ten cenowy rollercoaster.
Dobrze, zanurzmy się w tę zagadkę. Wśród ekonomistów trwał gorący spór, a na stole leżały dwie główne teorie, które miały wyjaśnić, skąd wzięły się tak absurdalnie wysokie ceny. Sprawdźmy, co na to twarde dane.
Ale zanim pójdziemy dalej, szybkie wyjaśnienie. Spirala inflacyjna. Brzmi skomplikowanie, ale to w gruncie rzeczy takie ekonomiczne, błędne koło. Rosnące ceny sprawiają, że pracownicy domagają się wyższych pensji. Wyższe pensje to wyższe koszty dla firm. A co robią firmy? Podnoszą ceny. I tak w kółko. Spirala się nakręca.
I tu właśnie jest sedno sporu. Czy za inflację odpowiadała ta pierwsza spirala płacowo-cenowa, czyli to pracownicy, walcząc o utrzymanie siły nabywczej, napędzali wzrost cen? A może jednak mieliśmy do czynienia ze spiralą marżowo-cenową, w której to firmy, korzystając z okazji, podnosiły cenę znacznie bardziej niż rosły ich koszty, żeby po prostu więcej zarobić?
A co na to dowody? Cóż, dane opowiadają dość jednoznaczną historię. Po pierwsze, koszty. Owszem, płace rosły, ale koszty materiałów i energii wystrzeliły w kosmos. Prawie trzykrotnie szybciej. Co ciekawe, to właśnie koszty pracy rosły najwolniej. Potwierdza to nawet raport Narodowego Banku Polskiego, który stwierdził, że wzrost płac miał tutaj drugorzędne znaczenie. A zyski? Te osiągnęły rekordowy udział w PKB. Kiedy poskładamy te puzzle, obraz staje się całkiem jasny. Głównym silnikiem inflacji była spirala marżowo-cenowa.
Dobrze. Skoro wiemy już, co rozpaliło ten inflacyjny pożar, to zobaczmy, jak udało się go ugasić. Bo trzeba przyznać, że po osiągnięciu tego bolesnego szczytu nastąpiło naprawdę gwałtowne schłodzenie.
Spójrzcie tylko na ten wykres. On doskonale pokazuje ten punkt zwrotny. Po tym ostrym szczycie na przełomie 2022 i 2023 roku widać niemal pionowy spadek. Wszystkie kluczowe wskaźniki inflacji bazowej, czyli tej bez cen żywności i energii, ostro zawróciły w stronę celu banku centralnego.
Zobaczmy, jak to wyglądało na osi czasu. Startujemy od tych rekordowych 18,4% w lutym 2023 roku. W niecały rok, do grudnia, inflacja spada do 6,2%, a potem dalej w dół, aż we wrześniu 2025 roku jest już na poziomie 2,9%, czyli w granicach celu inflacyjnego NBP. Tempo tej zmiany było naprawdę imponujące.
No dobrze, ale jak to się stało? Zagrały tu trzy kluczowe czynniki. Po pierwsze, zadziałała czysta matematyka, czyli tak zwane efekty bazy. Mówiąc prościej, przestaliśmy porównywać obecne ceny do tych niskich sprzed roku. Po drugie, odetchnęliśmy dzięki sytuacji na świecie. Mocno spadły ceny paliw i energii. I wreszcie po trzecie, z opóźnieniem, ale jednak zaczęły działać wcześniejsze podwyżki stóp procentowych, które skutecznie schłodziły popyt w gospodarce.
Okej, pożar ugaszony. Ale teraz pojawia się zupełnie nowe pytanie. Co dalej? Opanowanie inflacji to jedno, ale jakie są teraz perspektywy i prognozy na przyszłość? I tak oto wchodzimy w nową rzeczywistość gospodarczą. Dyskusja publiczna przeniosła się z walki z szalejącymi cenami na próbę nawigowania w okresie znacznie wolniejszego wzrostu.
A co mówią prognozy? Zarówno Narodowy Bank Polski, jak i Komisja Europejska malują podobny obraz. Inflacja ma się utrzymać w ryzach, w okolicach celu, ale wzrost gospodarczy? No cóż, tu już nie ma co liczyć na fajerwerki. NBP przewiduje wzrost PKB w przedziale 3-4% w najbliższych latach, ale z wyraźną tendencją do hamowania w roku 2027.
I to jest właśnie ten kluczowy wniosek, ta nowa rzeczywistość. Zwycięstwo nad wysoką inflacją nie było darmowe. Ceną, jaką płacimy za stabilność cen, jest wolniejsze tempo rozwoju naszej gospodarki. To jest ten nowy kompromis, z którym musimy się teraz oswoić.
No dobrze, ale zejdźmy z poziomu makroekonomii na nasze podwórko. Co to wszystko tak naprawdę oznacza dla naszych portfeli, dla naszych oszczędności i planów na przyszłość?
Ten cytat idealnie trafia w sedno. Kiedy gospodarka zwalnia, a przyszłość jest, cóż, niepewna, mądre i przemyślane planowanie finansowe staje się absolutnie kluczowe.
W takim otoczeniu stajemy przed klasycznym dylematem inwestora. Z jednej strony mamy tak zwane bezpieczne przystanie, obligacje czy lokaty. Chronią kapitał, ale przy wciąż umiarkowanej inflacji ich realny zysk może być niewielki. Z drugiej strony są aktywa o wyższym potencjale, jak akcje, które jednak w czasach spowolnienia gospodarczego niosą ze sobą znacznie, znacznie większe ryzyko.
Więc jak sobie z tym poradzić? Odpowiedź jest jedna i niezmienna od lat. Dywersyfikacja, czyli mówiąc wprost, rozłożenie ryzyka. Ten przykładowy portfel to oczywiście nie jest porada inwestycyjna, ale świetnie pokazuje ideę. Solidna podstawa z bezpiecznych aktywów, która chroni kapitał, a do tego domieszka bardziej ryzykownych inwestycji, które mają szansę zarobić w trudniejszych czasach.
I to jest ta najważniejsza rada, ta złota zasada na niepewne czasy. Stare powiedzenie o niewkładaniu wszystkich jajek do jednego koszyka jest dziś chyba bardziej aktualne niż kiedykolwiek wcześniej. Przemyślane rozłożenie oszczędności to po prostu najlepsza tarcza w starciu z niepewnością.
Podsumujmy więc całą tę opowieść. Po pierwsze, wiemy już, że za rekordową inflacją stały głównie rosnące marże firm. Po drugie, ten pożar udało się skutecznie ugasić i inflacja jest blisko celu. Po trzecie, płacimy za to wolniejszym wzrostem gospodarczym. I wreszcie, po czwarte, w tej nowej rzeczywistości dywersyfikacja to absolutna podstawa mądrego zarządzania finansami.
I na koniec zostawiam wszystkich z otwartym pytaniem. Czy to, że pokonaliśmy inflację, oznacza, że najgorsze już za nami? Czy może wręcz przeciwnie, właśnie wchodzimy w nowy, być może nawet trudniejszy rozdział, w którym głównym wyzwaniem nie będzie już gaszenie pożaru, ale pobudzenie gospodarki do życia? To pytanie, które z pewnością zdominuje debatę w nadchodzących miesiącach.